Siedem zielonych flag sugerujących, że ktoś jest bezpieczny emocjonalnie w relacji. Bezpieczeństwo emocjonalne. Fundament trwałego związku. Na pierwszy rzut oka wiele relacji może wydawać się idealną bajką. Wyobraź sobie chwile pełne radości, wspólne marzenia i plany na przyszłość. Ale z czasem pojawiają się subtelne sygnały, które sprawiają, że zaczynasz się zastanawiać nad fundamentami tej relacji. Może zauważasz, że twój partner unika trudnych rozmów, reaguje złością w chwilach frustracji albo ignoruje cię, gdy masz gorszy dzień. Czy to brzmi znajomo? Bezpieczeństwo emocjonalne to podstawa każdej wartościowej relacji. To poczucie, że możesz być sobą, swobodnie wyrażać swoje emocje i nie bać się oceny czy odrzucenia. Dziś przyjrzymy się kluczowym oznakom bezpieczeństwa emocjonalnego w związku i dlaczego są one tak ważne. Na końcu dodamy też coś ekstra. Konsekwencja to kotwica zaufania. Kiedy w relacji brakuje bezpieczeństwa emocjonalnego, możesz czuć się, jakbyś stąpał po cienkim lodzie. Każda rozmowa staje się grą zgadywania, a każda interakcja pełna jest napięcia. Ale w związku, w którym czujesz się bezpiecznie, konsekwencja jest podstawą. Partner, który zapewnia bezpieczeństwo emocjonalne, jest spójny w swoich słowach i działaniach. Dotrzymuje obietnic, jest obecny, gdy go potrzebujesz i priorytetowo traktuje waszą relację. Wyobraź sobie planowanie wspólnego wieczoru. Taki partner nie tylko przychodzi na czas, ale także jest zaangażowany i w pełni obecny. Dzięki tej spójności nie musisz zgadywać, w jakim jest nastroju, ani obawiać się jego reakcji. Odpowiedzialność, branie na siebie winy i przepraszanie. W każdej relacji nieporozumienia są nieuniknione. Kluczowe jest jednak to, jak sobie z nimi radzimy. Partner, który daje ci poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, bierze odpowiedzialność za swoje czyny. Potrafi szczerze przeprosić i podjąć wysiłek, by naprawić wyrządzoną krzywdę. Jeśli na przykład niechcący zrani twoje uczucia, może powiedzieć: bardzo mi przykro, że powiedziałem coś, co cię zabolało. Nie chciałem cię skrzywdzić i chcę to naprawić. Taka odpowiedzialność buduje zaufanie. Związek nie może się rozwijać, jeśli jedna ze stron nie potrafi przyznać się do błędów ani przeprosić z sercem.
Wrażliwość, budowanie głębszych więzi. Bezpieczeństwo emocjonalne nie istnieje bez wrażliwości. To gotowość do dzielenia się swoimi obawami, niepewnościami i emocjami bez lęku przed oceną. Partner, który daje ci poczucie bezpieczeństwa, podchodzi do konfliktów z szacunkiem i empatią, szukając wspólnego zrozumienia. Pomyśl o sytuacji, w której pojawia się nieporozumienie, a twój partner mówi: czuję się nieswojo, kiedy się kłócimy w ten sposób. Czy możemy znaleźć sposób, by lepiej się zrozumieć? Taka otwartość buduje zaufanie i umacnia waszą relację. Wrażliwość to nie słabość. To odwaga, by otworzyć się na głębszą więź. Słuchanie bez oceniania. Partner, który daje ci poczucie bezpieczeństwa, naprawdę cię słucha. Nie skacze do wniosków, nie krytykuje twoich emocji. Zamiast tego daje ci przestrzeń, byś mógł swobodnie mówić o swoich uczuciach. Wyobraź sobie, że dzielisz się obawą o to, że czujesz się zaniedbywany. Bezpieczny emocjonalnie partner odpowie: rozumiem, dlaczego tak się czujesz. Porozmawiajmy o tym, jak możemy spędzać więcej czasu razem. Taki rodzaj dialogu pozwala budować zdrową komunikację i jeszcze bardziej zbliża Was do siebie. Kolejna flaga to wsparcie, czy są przy tobie. Doktor Sue Johnson, założycielka terapii skoncentrowanej na emocjach, stworzyła akronim A R E, który opisuje kluczowe cechy wspierającego partnera. Dostępność, accessibility, reagowanie, responsiveness, zaangażowanie, engagement. Bezpieczny emocjonalnie partner wskazuje te cechy na co dzień. Jeśli dzwonisz do niego w trudnym momencie, znajdzie czas, by wysłuchać i pocieszyć. Swoimi działaniami pokazuje, że jest przy tobie zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Nie gra na zwłokę, nie wysyła mieszanych sygnałów. Jego zaangażowanie w relacje jest szczere i wyraźne. Kolejna flaga to szacunek i granice. Partner, który daje ci poczucie bezpieczeństwa, szanuje twoje potrzeby i granice. Rozumie, kiedy potrzebujesz przestrzeni i nie wywiera presji, byś działał wbrew sobie. Jeśli na przykład po ciężkim dniu potrzebujesz chwili dla siebie, da ci tę przestrzeń zamiast naciskać na rozmowę czy spędzanie wspólnego czasu. Taki szacunek buduje zaufanie i daje ci poczucie, że możesz być sobą w tej relacji. Kolejna flaga to empatia, czyli bycie rozumianym. Na koniec najważniejsze. Bezpieczeństwo emocjonalne to poczucie, że ktoś cię naprawdę rozumie.
Partner, który ci je zapewnia, okazuje współczucie i autentyczne zainteresowanie twoim samopoczuciem. Jeśli opowiadasz o trudnym dniu w pracy, usłyszysz: bardzo mi przykro, że masz takie problemy. Jak mogę ci pomóc? Taka postawa pokazuje, że twoje uczucia są dla niego ważne i że może być przy tobie w każdej sytuacji, tej dobrej i tej trudnej. To pytanie, które rzadko sobie zadajemy, a brzmi ono: czy ty również jesteś emocjonalnie bezpieczny dla swojego partnera? Zdrowe relacje opierają się na wzajemnym zaufaniu, szacunku i empatii. Pomyśl, czy tworzysz dla swojego partnera przestrzeń, w której czuje się bezpieczny. Bo bezpieczeństwo emocjonalne to nie jednorazowy wysiłek, to ciągła praca nad relacją. Podsumowując, bezpieczeństwo emocjonalne to fundament każdej trwałej relacji. To właśnie ono pozwala nam budować więzi oparte na zaufaniu, szacunku i zrozumieniu. Która z tych oznak bezpieczeństwa emocjonalnego wydaje Ci się najłatwiejsza do rozwijania u Ciebie? Która z tych oznak bezpieczeństwa emocjonalnego wydaje Ci się najłatwiejsza do zauważenia? Czy są może obszary, w których Ty lub Twój partner możecie się jeszcze rozwijać? Podziel się proszę swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli ten materiał okazał się pomocny, udostępnij go osobie, która może go potrzebować. Dziękuję za obejrzenie i pamiętaj, zasługujesz na relacje, w których jesteś widziany, słyszany i doceniany. Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.